Czternasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to temat, który wzbudza ogromne zainteresowanie wśród milionów polskich emerytów i rencistów. Od kilku tygodni w mediach społecznościowych i tradycyjnych pojawiają się różne informacje na temat wysokości czternastej emerytury, kryteriów dochodowych oraz szczegółowych tabel wypłat. Dlatego dziś przygotowaliśmy dla Was kompleksowy materiał, który wyjaśnia, kto otrzyma czternastą emeryturę, w jakiej wysokości i jak wygląda aktualna tabela wypłat. Zaczynamy od najważniejszego. Czym dokładnie jest czternasta emerytura? To dodatkowe jednorazowe świadczenie wypłacane przez Z S, które zostało wprowadzone jako wsparcie finansowe dla emerytów w trudnych czasach rosnącej inflacji i kosztów życia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku rząd potwierdził, że czternaście znów zostanie wypłacona. Ale w jakiej wysokości? W tym roku czternasta emerytura będzie zależna od wysokości podstawowego świadczenia. Pełną kwotę czternastej emerytury otrzymają osoby, których emerytura podstawowa nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Dla tej grupy świadczenie wyniesie tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, czyli tyle co minimalna emerytura po waloryzacji w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale osoby, które mają emerytury wyższe niż dwa tysiące dziewięćset złotych brutto, nie zostaną całkowicie pominięte. Zastosowany zostanie mechanizm złotówka za złotówkę. To oznacza, że każdy złoty przekraczający próg dwa tysiące dziewięćset złotych brutto obniży wysokość czternaście o jeden złoty. Przykład. Jeśli ktoś ma emeryturę w wysokości trzy tysiące sto złotych brutto, czyli o dwieście złotych wyższą niż próg, jego czternasta emerytura zostanie pomniejszona o dwieście złotych. Zamiast tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto otrzyma tysiąc pięćset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto. Jest jednak ważne zastrzeżenie. Minimalna wypłata czternastej emerytury nie może być niższa niż pięćdziesiąt złotych. Jeśli po zastosowaniu mechanizmu złotówka za złotówkę świadczenie wynosi mniej niż pięćdziesiąt złotych, to nie będzie wypłacone w ogóle. To ważna informacja dla osób, których emerytury są bardzo wysokie. Dla nich czternaście może po prostu nie przysługiwać. Kiedy dokładnie czternasta emerytura zostanie wypłacona? Zgodnie z harmonogramem Z D S wypłaty planowane są na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dokładny dzień wypłaty będzie uzależniony od tego, kiedy zwykle otrzymujesz swoją comiesięczną emeryturę. Jeśli U S przelewa ci pieniądze pięć dnia miesiąca, to właśnie tego dnia powinna trafić do ciebie również czternaście emerytura. Wypłaty będą realizowane automatycznie. Nie trzeba składać żadnego wniosku. To ogromna wygoda dla emerytów.
Przejdźmy teraz do szczegółowej tabeli wypłat, która pokazuje, ile netto otrzymasz w zależności od wysokości Twojej podstawowej emerytury. Dla osób, które pobierają minimalną emeryturę, czyli tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, czternaście wyniesie również tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto. Po odliczeniu podatku i składki zdrowotnej na rękę otrzymają około tysiąc sześćset dwadzieścia złotych netto. Jeśli ktoś ma emeryturę w wysokości dwa tysiące czterysta złotych brutto, otrzyma pełne świadczenie tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, czyli około tysiąc sześćset dwadzieścia złotych netto. Przy emeryturze dwa tysiące dziewięćset złotych brutto nadal przysługuje pełna kwota. Ale gdy emerytura wynosi trzy tysiące złotych brutto, czternaście zostanie pomniejszona o sto złotych. W tym przypadku na konto wpłynie około tysiąc pięćset dwadzieścia złotych netto. Dla emerytury trzy tysiące sto złotych brutto świadczenie będzie niższe o dwieście złotych, czyli wyniesie tysiąc pięćset osiemdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, a netto około tysiąc czterysta dwadzieścia złotych. Powyżej trzech tysięcy pięciuset złotych brutto czternaście będzie coraz bardziej symboliczna. Dla emerytury cztery tysiące złotych brutto dodatkowe świadczenie wyniesie około sześćset osiemdziesiąt złotych brutto, czyli mniej niż sześćset złotych netto. Przy emeryturze cztery tysiące pięćset złotych brutto czternaście to już tylko dwieście osiemdziesiąt złotych brutto, czyli około dwieście pięćdziesiąt złotych netto. A jeśli ktoś ma emeryturę cztery tysiące osiemset złotych brutto lub wyższą, świadczenie wyniesie mniej niż pięćdziesiąt złotych i w ogóle nie zostanie wypłacone. Warto więc sprawdzić swoją wysokość emerytury i porównać ją z powyższą tabelą. Pamiętajmy, że podane kwoty są wartościami orientacyjnymi i mogą się różnić w zależności od indywidualnych potrąceń N P, zajęć komorniczych lub zaległości wobec S T U S. Kto dokładnie ma prawo do otrzymania czternastej emerytury? To nie tylko emeryci. Uprawnieni są również renci, osoby pobierające świadczenia przedemerytalne, inwalidzi wojenni oraz osoby pobierające zasiłki strukturalne. Ważne jednak, aby na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku prawo do świadczenia było aktywne. Oznacza to, że czternaście nie przysługuje osobom, które zawiesiły emeryturę z powodu zatrudnienia, a ich świadczenie jest w danym czasie wstrzymane. Wyraźnie podkreśla, że czternaście to świadczenie niepodlegające egzekucji. To oznacza, że nie może być zajęta przez komornika ani przekazana na poczet długów. Cała kwota trafi bezpośrednio do emeryta. To dobra wiadomość dla tych, którzy mają problemy finansowe.
Rząd zapowiada, że czternasta emerytura w kolejnych latach również zostanie utrzymana, ale jej forma może się zmieniać. W planach jest uzależnienie wysokości czternastu od poziomu inflacji i sytuacji gospodarczej. To oznacza, że kwota świadczenia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może być wyższa, jeśli wzrosną ceny i koszty życia. Wiele osób pyta, czy czternaście będzie wliczana do dochodu przy ubieganiu się o inne świadczenia N P, dodatki mieszkaniowe lub zasiłki. Odpowiedź brzmi tak. Czternasta emerytura jest dochodem, który należy wykazać w poświadczeniach o dochodach. To może wpłynąć na przyznanie innych form pomocy. Dlatego warto wcześniej sprawdzić, czy jednorazowe otrzymanie czternastu nie obniży innych świadczeń socjalnych. Czternasta emerytura to bez wątpienia ważny element wsparcia finansowego dla seniorów. W czasie galopującej inflacji, rosnących kosztów leków, energii i żywności, każde dodatkowe pieniądze są na wagę złota. Dla wielu starszych osób to możliwość kupna opału na zimę, wykupienia leków albo po prostu zapewnienia sobie godnego życia. Dlatego rząd zdecydował o kontynuacji tego programu. Z każdym rokiem rośnie także świadomość społeczna na temat przysługujących świadczeń. Coraz więcej emerytów korzysta z kalkulatorów emerytalnych, tabel wypłat i konsultacji. Pozytywny trend, który pokazuje, że seniorzy są coraz bardziej świadomi swoich praw. Warto przypominać, że informacje o czternastu najlepiej czerpać z oficjalnych źródeł, strony internetowej U S, Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej oraz rzetelnych portali informacyjnych. Nie należy wierzyć w plotki i fałszywe wiadomości, które pojawiają się w sieci. Pojawiły się także pytania, czy czternasta emerytura przysługuje osobom mieszkającym za granicą. Jeśli pobierają oni emerytury z polskiego Z U A S i spełniają kryteria, czternaście również im przysługuje. Jednak w ich przypadku wypłaty mogą trwać dłużej ze względu na procedury bankowe i międzynarodowe przelewy. W razie wątpliwości warto skontaktować się bezpośrednio z B S. Podsumowując, czternasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to świadczenie w wysokości tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto. Pełna kwota dla osób z emeryturą do dwóch tysięcy dziewięciuset złotych brutto. Mechanizm złotówka za złotówkę. Dla wyższych świadczeń wypłaty we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Brak konieczności składania wniosku. Ochrona przed egzekucją komorniczą. To realne wsparcie dla milionów polskich seniorów. Jeśli jesteś jedną z tych osób, sprawdź swoją wysokość emerytury i dowiedz się, ile dokładnie otrzymasz. A jeśli masz bliskich, którzy są emerytami, przekaż im te informacje. Niech każdy wie, że ma prawo do czternastej emerytury. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.